Hej! Hej!
Siemanko!
Siemanko!
Witamy Was na kolejnym odcinku z otwierania kart Pokémon.
I pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i komentarz. Jak chcecie wziąć udział w konkursie, to właśnie to, co mówiłam, musicie zostawić suba, lajka, subskrypcję i komentarz. Obojętnie jaki, możecie coś napisać, może być minka, buźka, serduszko.
Dobra, a witam Was
I Julka
Ani.
Olek i Saman, Max Saman.
Siema.
Yy, I jasne, proszę Cię.
Mogę coś powiedzieć? Ja od koleżanki dostałem taki pierścionek.
Jaki fajny pajączek, no, Olek dostał na Halloween.
na Halloween. I losowa...
Ej.
I dzisiaj, o, dzisiaj Olek będzie losował, ale to dopiero na koniec odcinka.
Ale już minęło.
Tak, a teraz rozwiązanie konkursu z zeszłego tygodnia. Wygrały Pokefunky. Julka będzie otwierać boosterka. I jeszcze taka informacja.
Już mogę?
Yy, tak, Julka może otwierać. Yy, tutaj znowu.
Dla was.
Yy, ja jestem bossem trzy sześć czternaście. Odezwij się, czy otworzyć ten boosterek, yy, czy ci go podesłać. Weź tam napisz.
Bo my nie będziemy rok czekać.
Tela Pokefanki.
Napisz, no, bo już troszkę czekamy.
I on otwiera.
No tak, no bo to tylko Pokemon.
Dobra, no. Tak, tak. Dawaj, dawaj. Pokefunky, boosterek dla was. Journey Together.
Ale masz coś tu.
Powodzenia. Mhm.
Nie holo.
Okej.
Dobra. Blackberry Training, Voltorb,
Ładny.
Morgrem, Purrloin, S P P Up, Electrode, Hopsback, Pangoro, Skowet?
Słodka. Nie będzie nic.
Legalnie. No niestety.
Niestety. A pierwszy raz widzę taką kartkę, kartę i, te, i takiego Pokemona.
Nic nie było. Trudno.
Dajcie znać, co z tymi kartami zrobić.
Yy, dobra. Teraz jak to nagrywamy, to są mistrzostwa Pokémon T C G w Gdańsku. Regionalsy. Yy, trzymamy kciuki za wszystkich chłopaków, którzy walczą o, żeby zająć jak najlepsze miejsca. Dzisiaj otwieramy sobie Archaludona i Xboxa i dorzucimy sobie jeszcze cztery megasy.
Ja wybieram te boosterki. Ej, ja chcę.
A potem zrobimy losowanie. No to to.
Tak.
Jedziemy z tym. Dobra, mamy odpakowane. Mamy jumbo kartę. Poleci zaraz do naszego albumu z jumbo kartami.
Promeczki.
Jak się zobaczyć?
Dwie promeczki
Jedna taka sama, tylko mniejsza, a druga
ze stampem ze Surging Sparks.
dobrze.
Dobra, otwieram.
Ja na końcu będę... Ja mam tak. Ja mam y, mega ewolucję Lucario, mega ewolucję.
Kangaskhan.
I, i, i boosterek zespół.
Zespół R.
Dobra. Olek zaczyna, y, otworzył sobie zespół R. Ja sobie źle obliczyłem i dorzucimy sobie pięć megasów. Dobra. Quilava, Nidorina, Paltoś, Sudowoodo, Petrel.
I, a ja na końcu będę otwierała zespół E, a na początku
Łoho! Mamy ho!
ta, ta, ta.
Teraz ja.
No to daj mi koszulkę.
Mm, dobra, to proszę koszulka.
Dziękuję.
To zaczniemy sobie od Journey'a, Megasy na, na sam koniec zostawimy.
Ej, tu jest cena.
To nic. No tak, dobrze.
I pierwszy los dla Olka.
Dobra. Kodzik.
A ja chciałam się pochwalić, że mama y, mi już kupiła kalendarz adwentowy.
Energia.
Y, z, jak
Jest.
Veluza E X.
jest, nie wiem, czy znacie Kuromi, pewnie większość osób nie zna. Y, to, to jest jakby taka bajka i to baj, po angielsku i ta bajka się nazywa Sanrio. Y, I mama mi z tego kupiła kalendarz adwentowy. No, teraz, teraz ja.
Dobra, daj.
Kodzik Pikachu.
Pika.
Upsik! To zepsułam.
No, już zepsułaś. Ale dobra, sprawdź, sprawdź, czy co tam będzie.
Ale jeszcze może być Pokebola albo nie, Master Balla chyba nie będzie.
Nie, czasami artki są na przedostatnim miejscu, więc to już sprawdź sobie tak.
Lucario. Je, jest, jest!
O, jest Shedinja, mówiłem. Shedinja, bardzo ładnie.
Ej, ja chciałem.
Bardzo ładnie.
Możemy się wymienić za coś.
Dobra.
Ale to już po odcinku. Ja po chłopakach będę otwierała naszego Lucario, a potem zespół R.
Bardzo ładna Shedinja. Dobra, Olek.
Nie, ja też otwieram.
I każdy ma po dropie, ale ja mam
Yy,
Kartka.
kartkę, a chłopaki mają i eksy.
Jak
No w ogóle tym razem wzięliśmy sobie boosterki ze strefy książki.
Nie mów za mnie.
Możecie tam też zajrzeć sobie, zobaczyć, co wam się trafi. Bo też zaczęli tam sprzedawać.
I dajcie znać, czy wy obchodzicie Halloween, czy nie, bo ja, bo my obchodzimy i zawsze idziemy do Mysłowic i tam Mysłowic i tam zbieramy cuksy.
Przynieśli całą torbę cukierków. Nie ma nic w tym boosterku.
Łe.
Dobra.
Będę był słaby.
U mnie Journey kolejny.
Ładujemy, ładujemy, ładujemy i ja nie.
Jedziemy, mister Mime, Sprigatito, Drampa, Grimmsnarl, Espy, Pelipper, Dreamlistocko, Reshiram.
Nic nie ma, dobra.
Restaurant.
Eee, czyli w sumie z tego boksa wypadły nam Ho i, i Veluza, dwa i X, nie?
Nie było. A.
No tak, tak.
Jeszcze, jeszcze ten. Z tego boksa.
A, ty masz, ty masz, ty masz jeszcze, dobra, dobra, to jeszcze jest szansa na cośkolwiek.
Mhm. Ale ja najpierw otwieram. Dobrze. Yy, Pikachuwa E, nie, jak to mega. Mm, kodzik.
Wiesz, to tak pokażę, żeby to, o, tak to było.
No. No. No.
Chill, Surfing Beach, Latios, Tyruk, Strange Time Space i Mega
Czy,
Bo ja ko- już takiego mam.
Venusaur.
czy ja dobrze widzę, czy jestem w śnie?
No, nie chciałaś się wymienić, to teraz byś się mogła wymienić.
Mhm.
Dobra, Megas, ostatni Megas Wolka, Onix, Snob.
A ja mam dzisiaj dwa dropy. Wreszcie coś mogę wydropić. Wreszcie się, się mogę zabawić, a nie.
Wow! Hej! Świetnie. No, Lili się trafiła. No, czyli
Za bardzo wylopiłem.
świat książki, czy ten oddały, oddały boosterki.
Możemy, możemy się wymienić za to.
Oddały, oddały boosterki. No.
Wątpię chociaż.
Ładnie wyszło. A jeszcze dwa boosterki przed nami.
Ja mogę się wyjść za coś innego.
Czyli jeden mega, jeden dri.
A to
Tata ma tylko jeden dropik.
Nie wiem.
Jak obchodzicie Halloween i chodzicie po domach, to dajcie znaka, za kogo się przebraliście, bo ja się przebrałam za czarownicę, Olek za...
Okej.
Meganium. Nie mam nic.
Eee, no.
I ostatni pusterek.
Ostatnia szansa. Chociaż i tak nam dobrze poszło. <laughs> Zespół R. Nie był dla nas łaskawy. Za bardzo.
Raj.
Pichu.
Piciu.
Tauros. Morpeko.
Piko.
Larvitar. Dobra, Shaymin. Ethan's Adventure. Dolliv. Cynthia Power.
Nic nie ma.
No i nie ma nic.
Ale,
No i tak jak zwykle zespół R nam tutaj nie bardzo oddał.
Nie daję.
Tylko Ho z Journeya Veluza. No i Megasy. Z pięciu Megasów nam wyszły trzy, trzy dropy. Ale, ale ładna karta.
ale to jest bardzo ładne i w prawdziwym życiu to się jakby tak świeci, że pod kątem to nie wygląda jakby, no oczy też jakby, ale, ale włosy jakby, no tutaj pod kątem nie wyglądało jak tak, jakby świeciły te włosy.
Oczy jej świecą. Halloween. Dobra, konkurs. Losowanie robimy.
Ja losuję. Ciekawe, co wlosuję. Pusterka mamy?
Dzisiaj losowanie na Temporala. Maszyna losująca o imieniu Olek wylosował
<laughs> Dwa kpoke.
tu tukepuk kropka p l. O, gratulujemy. On też ma swój kanał, także podepniemy link w opisie filmu. Temporal jest twój. Odezwij
A ja
Da,
się, czy
znikam.
da.
otwieramy, czy nie. Olek już poleciał, wziął dropa i poleciał, bo musi sobie schować. Także dzięki na razie dzisiaj, cześć.
Pa, pa!